czterysta dwanaście pisanek. Aż tyle wpłynęło na ogólnopolski konkurs na pisankę wielkanocną organizowany przez Miejski Dom Kultury w Świnoujściu. W Palmową Niedzielę w Galerii Art prezentowane były pisanki z różnych regionów kraju. Podziwiać można było kraszanki, drapanki, oklejanki oraz pisanki wykonywane techniką batikową. Ale były i takie, jak to wielkie strusie jajo, misternie udekorowane, a w nim przedmiot codziennego użytku – zegar. To prawdziwe dzieło sztuki, nad którym pracował zdobywca Grand Prix Christian Tatul z Gorzowa Wielkopolskiego. Jajo wzbudziło taką sensację, że pojawiły się nawet plotki, że jajo to bomba zegarowa. Miło nam zawiadomić, że w kategorii wiekowej od lat siedmiu, jak i w kategorii od ośmiu do dwunastu lat wszystkie możliwe nagrody zdobyli świnoujścianie. Po ogłoszeniu wyników konkursu przyszedł czas na aukcję pisanek.
trzydzieści złotych po raz drugi. Czy jest ktoś chętny? Nie ma. trzydzieści złotych po raz trzeci. Proszę Pani, tu obok będą pakować, dobrze? Proszę się zgłosić i uiścić opłatę. Brawa.
Kto nie miał okazji być na aukcji w niedzielę, może to zrobić jeszcze w tym tygodniu i kupić wielkanocną pisankę już bez licytacji. Dochód z aukcji przekazany zostanie świetlicy imienia błogosławionej Urszuli Leduchowskiej w Świnoujściu.
Pisaneczka będzie.